Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda <clears throat> i witam Was w 58 dniu 111 dni podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. Kochani, witam serdecznie na kanale Nowe Osoby. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy są ze mną od początku bądź dołączyli w trakcie. Dziękuję za Wasze lajki, dziękuję za komentarze. Dziękuję za Waszą obecność. Dziękuję za to też, że udostępniacie. Aczkolwiek nie wiem kto, ile. Jedynie w statystykach wiem, że są te udostępnienia, za co jestem Wam ogromnie wdzięczna, bo dzięki temu więcej osób może się z tym zapoznać, może spojrzeć troszeczkę inaczej na swoje życie, ale też zapoznać się z tym, jak pracują czakry. Wiecie, ostatnio doszłam do takiego wniosku, że o systemach czakr powinniśmy być uczeni w szkole, bo one pomagają nam pod każdym możliwym względem, i pod względem fizycznym, i pod względem naszego zdrowia, i pod względem naszej psychiki, i pod względem radzenia sobie w trudnych sytuacjach, więc świadomość czakr i tego, jak z nimi pracować, myślę, że jest bardzo ważną wiedzą. Przede wszystkim uczą też inteligencji emocjonalnej, a biorąc pod uwagę, jak dzisiaj na przykład młodzi ludzie sobie nie radzą z emocjami i z kontaktami z innymi ludźmi, myślę, że taka wiedza mogłaby być dla nich skarbem. Kochani, chciałabym się też z Wami podzielić, co się dalej zmieniło przy pracy z czakrą trzeciego oka. Jak już Wam mówiłam, zaczęłam śnić i sny, tak jak kiedyś zdarzało mi się to raz na x czasu i przeważnie był to sen, koszmar, <laughs> bądź coś, co mnie denerwowało albo powodowało stres, że wybudzałam się taka, wiecie, przerażona. Tak teraz te sny opowiadają jakieś historie. Jak już Wam mówiłam, pojawiają się twarze, pojawiają się ludzie, których nie znam, ale dzisiejszej nocy pojawił się bardzo ciekawy sen. Nie pamiętam go całego. To jest właśnie jeszcze to, że nie pamiętam nawet krótko po przebudzeniu, wiedziałam tylko kontekst snu. Myślę, że był bardzo ważny w kontekście rozwoju, bo jedyne co pamiętam, to opisywał 4 poziomy rozwoju i jak na każdym poziomie, co się dzieje z nami na każdym poziomie, więc już są to takie sny, które mają dać mi wiedzę.
Mam przy łóżku położony zeszyt do notowania, żeby pisać, co mi się śniło, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze potrzebuję widocznie trochę czasu, żeby na dłużej zostawało to w mojej świadomości i żebym mogła zapisać, zanotować, bo oczywiście, wiecie, nie ma co odkładać, jeżeli Wam się coś śni, to warto właśnie mieć zeszyt, macie sny, to warto mieć zeszyt przy łóżku i jak się przebudzicie, od razu zapisać to, co Wam się śniło, ponieważ w snach bardzo często mamy ukryte informacje, tak? I na podstawie snów jesteśmy w stanie też dotrzeć do swoich lęków. To tak tylko a propos wstępu. Kochani, tematem dzisiejszej lekcji są oczy anioła. Jakkolwiek dziwnie to brzmi. I wiecie, jak czytałam tą dzisiejszą lekcję, jej sens i jej przesłanie, to stwierdziłam, że no, ta lekcja będzie sporym wyzwaniem, powiem Wam szczerze, bo dzisiaj też pierwszy raz od x czasu obejrzałam sobie wiadomości. Akurat jak włączyłam telewizor, to była pokazana sytuacja, która zadziała się w gabinecie owalnym w Stanach Zjednoczonych między Trumpem, J.D. Vance'em i Zełenskim. No i tu stwierdziłam, że ciężko, ciężko na takich ludzi patrzeć w ten sposób, który tutaj sugeruje Kyle, ale <clears throat> zaraz Wam powiem, o co chodzi. Ale no właśnie, istotą rozwoju jest to, żeby spojrzeć nawet na tych najtrudniejszych ludzi w określony sposób, tak? To właśnie nas prowadzi do miłości bezwarunkowej. I Kyle tutaj zaczyna taką prostą sentencją: aby ujrzeć aniołów, musisz sam być aniołem. I to oczywiście nie chodzi dosłownie, kochani, że mają nam nagle wyrosnąć skrzydła i mamy mieć aureole i tak dalej, ale chodzi o sposób, w jaki patrzą aniołowie, a aniołowie patrzą przez pryzmat bezwarunkowej miłości. No i nie zawsze jest to łatwe, tak? Natomiast Kyle wierzy, że jesteśmy w stanie odczuć obecność aniołów i zrozumieć je na najgłębszym poziomie dzięki naszej dobroci, hojności i wsparciu, które oferujemy innym. Aniołowie pragną naszego szczęścia i chcą, aby cała ludzkość zrozumiała, że wszyscy są równi i przepełnieni boskością, niezależnie od wyznania czy koloru skóry.
Tak naprawdę aniołowie nie widzą między nami żadnych różnic. Widzą za to nasze prawdziwe oblicze i naszą duszę, bo one w ten sposób na nas patrzą. Dlatego one nas nigdy nie oceniają, nigdy nie odwrócą się od nas, bo popełniliśmy błąd. One patrzą przez pryzmat właśnie naszej duszy, a nasza dusza jest czystym światłem, czystą miłością. To jest nasze wewnętrzne źródło miłości. I my nie zawsze potrafimy dostrzec tą miłość w sobie. W sobie nam jest trudno bardzo często, a co dopiero w innych, tak? Zwłaszcza gdy inni ludzie nam to utrudniają. No i tu właśnie w tym kontekście spojrzałam właśnie na zachowanie Donalda Trumpa i J.D. Vance'a, bo trudno mi spojrzeć na te osoby jako na emanację miłości, kiedy widzę, jak wychodzi samo ego. Nie ma tam żadnego zrozumienia, żadnego współczucia. I wiecie, można lubić Ukraińców bądź nie lubić Ukraińców, ale faktem jest to, że to państwo zostało zaatakowane. Ten naród walczy już od kilku lat, giną tam ludzie. I to, żeby połechtać swoje ego, no to ja nie wiem, czy zadowoliłoby Donalda Trumpa i J.D. Vance'a, gdyby Zełenski przyszedł na kolanach dziękczynnie albo kłaniał się. Nie rozumiem tego <laughs> absolutnie. Dla mnie to była tak abstrakcyjna sytuacja, że siedziałam z rozdziawioną buzią, bo nie mogłam zrozumieć, co tam się zadziało. Miało to pokazać wyższość, a aczkolwiek w moim odczuciu pokazało to tylko brak empatii, tak? Dlatego mówię, że to nie jest łatwe <laughs> zadanie spojrzeć na... Możecie mieć swoje własne zdanie oczywiście odnośnie tej sytuacji, ja tu nikogo nie narzucam mojego punktu widzenia. Ja odebrałam tak tą sytuację. Zresztą każdy z nas każdą sytuację może odebrać na milion różnych sposobów, w zależności kto na to spojrzy. Bo jak już Wam mówiłam, każdy z nas ma swoje doświadczenia, każdy ma swoje przekonania, każdy ma własną historię. Więc ja tutaj Wam absolutnie nie narzucam, żebyście Wy spojrzeli na tą sytuację tak jak ja. Ja na to tylko spojrzałam, że trudno na takiego człowieka spojrzeć i dostrzec w nim światło miłości, tak? Bo w ogóle tego nie dostrzegłam.
No i właśnie, nie zawsze dostrzegamy w innych dobro, tak? Szczególnie w obcych, ponieważ nie znamy ich i nie szukamy ich światła. Dla mnie to było bardzo ciekawe doświadczenie właśnie w kontekście tej lekcji, tak? Patrzyłam na to i starałam się dostrzec w tym wszystkim właśnie to wewnętrzne światło, no i bardzo ciężko było mi odnaleźć to w tej sytuacji. Ja widziałam tylko emanację ego i to na takim bardzo, bardzo, bardzo wysokim poziomie. Natomiast wiem, że ego przemawia aż w tak mocny sposób, ponieważ dane osoby mają też swoje przekonania, swoje historie, swoje schematy, swoje potrzeby. Ego i widocznie zaspokaja te potrzeby, więc <clears throat> potrzeba akceptacji przede wszystkim. Więc takie zachowanie generalnie wynika z braku akceptacji i z braku poczucia własnej wartości. Choć mogłoby się wydawać, że te osoby mają nadmierne poczucie własnej wartości, ale ich zachowanie wynika z braku, a nie z tego, że to mają. Bo jeżeli masz poczucie własnej wartości na zdrowym poziomie, jeżeli akceptujesz siebie, to nie potrzebujesz w ten sposób udowadniać własnej wartości, tak? To jest właśnie ten paradoks rozwoju, że zaczynamy rozumieć, że w momencie, kiedy sami zaczynamy siebie akceptować, sami czuć własne poczucie wartości, przestajemy próbować sobie udowadniać to poprzez innych ludzi. Po prostu tego nie potrzebujemy. Nie mamy takiej wewnętrznej potrzeby, ponieważ my mamy zaspokojoną tą potrzebę. Kochani, aniołowie widzą dobro w każdym z nas. Widzą nas jako jedną duszę całej ludzkości. I wypatrują naszej prawdziwej esencji i zachęcają nas, abyśmy ją przyjęli. I właśnie na tym polega przewodnictwo naszego anioła stróża, że on nas prowadzi w kierunku tej właśnie bezwarunkowej miłości, żebyśmy my ją dostrzegli najpierw w sobie, a potem zaczęli ją dostrzegać w innych ludziach. No bo od siebie trzeba zacząć, tak? Od pierwszych chwil naszego istnienia anioł widzi nasze światło i czeka, aż sami je odkryjemy, bo to jest naszą misją tutaj na ziemi, żebyśmy odkryli własne światło i żebyśmy emanowali tym światłem, światłem bezwarunkowej miłości.
Kiedy ujrzymy to światło w sobie oraz innych, rozbudzamy jeszcze bardziej nasze święte widzenie, czyli połączenie z naszą duszą, tak? A jednocześnie robimy miejsce innym, aby odkryli swoje własne cudowne światło. Dzisiejsze zadanie, oczywiście to jest zadanie na jutro, polega na tym, że jeżeli jesteście gotowi na rozbudzenie swojego wewnętrznego widzenia, to potrzebujecie unieść jego wibracje. Poprzez spojrzenie na świat oczami aniołów. Niezależnie od tego, gdzie dziś się udacie, znaczy jutro, w zależności kiedy będziecie to oglądać, tak? Niezależnie od tego, gdzie się udacie i co macie w planach, uznajcie, że dusza każdego, kogo napotykacie na swojej drodze, jest gotowa na rozpalenie. Chodzi o to, żebyście do tego podeszli intencyjnie, że dzisiaj dostrzegam światło w innych ludziach, tak? Albo we wszystkich napotkanych ludziach. I jeżeli potraficie dostrzec to światło, sprawicie, że energia napotkanych ludzi będzie wibrować na wyższym poziomie, ponieważ wy będziecie ich podnosić energetycznie na wyższy poziom wibracji. Oczywiście to się dzieje poza naszą świadomością tak naprawdę. To się dzieje na poziomie energii i jeżeli macie aż tak mocno rozbudzony dar, że widzicie aurę drugiego człowieka, to możecie to dostrzec. Natomiast ja sama nie mam daru na przykład dostrzegania aury drugiego człowieka, ale jestem w stanie dostrzec światło w jego oczach. Już Wam też mówiłam, że oczy są dla mnie bardzo istotne drugiego człowieka. Dla mnie to zadanie też będzie wyzwaniem, ale jestem bardzo ciekawa, czy będę w stanie przekroczyć swoje własne przekonania i schematy poprzez właśnie nadanie intencji. Tutaj do tego zadania nie ma intencji. Właśnie możecie sobie zrobić, że dzisiaj dostrzegam we wszystkich napotkanych osobach ich światło, tak? Kiedy spojrzycie właśnie, kiedy podniesiecie te wibracje innych osób, to znajdziecie się w przestrzeni pełnej mądrości, współczucia i miłości. I o to w tym wszystkim chodzi. Oczywiście zadanie opiszę Wam w opisie pod filmem, razem z wibracją do dnia 58. Życzę Wam, żeby Wam się udało dostrzec to światło w innych ludziach. Życzę Wam, żeby udało Wam się dostrzec to światło w sobie. I żeby ten dzień był dla Was piękny, owocny. Oczywiście życzę Wam też cudownego tygodnia, pełnego błogosławieństw i cudów, które wywołają radość na Waszej twarzy, pomogą Wam rozwiązać problemy, trudne sytuacje, jeżeli takowe macie. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia jutro. Magda.